Miasteczku radosnym, bo takie ono dzisiaj jest, turystyczne, radosne, piękne jak ten dzień słoneczny. Miasteczko troszkę uprzemysłowione, uprzemysłowione, czyli mamy się z czego cieszyć. I o bogatej, pięknej historii, bogatej historii. Ale nie zawsze była piękna, bo jesteśmy przy pomniku upamiętniającym czasy ostatniej wojny. Bieg ma
Brawo.
Zapraszamy innych do tańca.
Mariola, ładnie, tak w kroteczku, tak, bardzo ładnie. Brawo dla pani dyrektor i dla Wiktora. Brawo, tańczą razem, tańczą razem.
Panny, ja jej prosił nie będę.
dwadzieścia dwa, Żukowski Jacek, Warszawa!
Dobrze jest, dobrze
I trzydzieści trzy, Gawlak Paweł, brawo!
Ładne panny
E, brawo. Kubik! Kubik Marek! Starów, brawo! Brawo, klub Śpiewator Starów. Brawo, ale to zawodnik młody. Kolejny w Krasnobrodzie. Dziękujemy serdecznie, to warszawiacy. Pierwsze miejsce zdobyła pani Teresa Starzec. Prosimy bliżej podium. Druga Monika Seligowska, trzecia Goncarz Kasia. Bardzo proszę burmistrza Krasnobrodu, pana Wiesława Chmielowca, dyrektora biegu, dyrektora Osiru, pana Bogdana Tadeusza, Bogdana Lizuta, wręczenie nagród, dyplomów i kopert. Czy, czy pani, czy jakieś fanfary zrobimy? Pani Olsze, pani kierownik, czy jakieś fanfary zrobimy za dekorację? Jakieś fanfary, tak żebyśmy...
Tak, oczywiście, już fanfary, fanfary dla zwycięzców.
Tak. I zdjęcie pamiątkowe, i fanfary, i po raz kolejny prawdziwe P H. Bogdan Król, który z defekt złapał i fanfary, i dekoracje, i fanfary. Prosimy fanfary. Jeszcze raz akordeon, fanfary. Panowie Wiesław, burmistrz i dyrektor biegu wręcza, wręcza dyplomy. Proszę, y, słoneczniki w Krasnobrodzie, pamiątkowe zdjęcie. Gość z Warszawy dzisiaj ma urodziny i orkiestra gra dla niej fanfary. I Aleksandra ma urodziny, nie będę mówił które, ale jakby chciał ktoś się dowiedzieć, to powiem. Aleksandra ma dzisiaj w Krasnobrodzie na drugim etapie urodziny. Druga Anita Parkot odbiera mama. I trzecia Zaczkowska Wioletta urodziny już miała wczoraj, przedwczoraj.
Brawo, ona jest swoim synkiem i pamiątkowe zdjęcie, panie burmistrzu, bo to specjalna uroczystość, bo nasza Aleksandra ma urodziny dzisiaj w Krasnobrodzie. Panie burmistrzu, nie wiem, czy będzie szampan, czy będzie orężada. Panie burmistrzu, czy pan coś pomyśli o szampanie dla Aleksandry? Ona przyjechała z Warszawy, Jeżowski Sławek, godzina dwadzieścia osiem. I piękne słoneczniki! Piękne słoneczniki. A tu dwaj nasi koledzy biegają na metę! Brawo, brawo, brawo! W tej chwili trwa dekoracja, ale witamy was serdecznie. To pani i pan, tak? Tak, pani i pan siedemnaście, dziewiętnaście. Nie wiem, czy to jest małżeństwo, ale może przyjaciele są z biegów, przyjaciele z biegów, biegów takich jak odbywają się. Serdecznie witamy cię w Krasnobrodzie. Brawo, brawo, za odwagę i za wysiłek, który włożyłeś na tej trasie, ciężkiej trasie tego drugiego etapu.
Kochałam chłopaków, tak mijały lata. Dziś ja nie pamiętam, ani też mężatka. Leci za wodą, kaczki za wodą, uciekaj dziewczyno, bo cię kochaneczko.
Tańczymy, tańczymy!
Żeniłbym się z tobą, żeniłbym się z tobą, żeniłbym się z tobą,
Ale wszyscy mogą tańczyć, nie tylko, nie tylko zawodniczki, zawodnicy, może nasi kibice też tańczyć, opiekunowie i tak dalej. Prosimy tego pana z tą panią. Bardzo ładnie pan wygląda z tą panią. Jakby pan zatańczył tak, tu na parkiecie, tutaj. Ach, pani ma ładną sukieneczkę. Ma pani bardzo ładną sukienkę taką, typowo do tańca. Bardzo proszę.
Kochaneczka moja,
Serdecznie w trakcie tańców serdeczne gratulacje, podziękowanie składam do Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Zamościu na czele z panem Januszem
Dobrze ojciec zrobił,
Żywilewiczem i Markiem Galantem. Zastępcą serdecznie dziękujemy panowie, że dzisiaj było bez problemu na trasie, tak było wczoraj i dzisiaj. Ja bym bardzo prosił jeszcze o zabranie głosu dyrektora biegu Tadeusza Lizuta, żeby coś powiedział na temat drugiego biegu.
Nic nie będę robił, nic nie będę robił, nic nie będę
Witam serdecznie wszystkich mieszkańców Krasnobrodu. Etap do Krasnobrodu jest najładniejszym etapem i trzeba przyznać, że władze w Krasnobrodzie spisują się na medal. Najlepsze przyjęcie na wszystkich czterech etapach. Także serdecznie dziękujemy za takie przyjęcie. Krasnobród jest najlepszy. Panie burmistrzu, nad pana ręce i zastępcy serdeczne podziękowania za, za przyjęcie. Mam nadzieję, że za rok będziemy również u was. Także naprawdę należą się nie tylko moje słowa, ale tutaj zawodników. Krasnobród jest najlepszy na tych wszystkich etapach.
Janek Morawiec, najstarszy zawodnik i dla niego brawo! tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci rok! Najstarszy mistrz Europy w swojej kategorii z tego roku w maratonie. Janek Zubilewicz, mistrz Europy, mistrz Zamojszczyzny. Mistrz Zamojszczyzny, Janek Zubilewicz, mistrz Zamojszczyzny i zawodnicy dla niego brawa. Burmistrz Wręcza i Jan Szpyra, brawo! dwa tysiące dwunasty rok. Uwaga zawodnicy, pamiątkowe zdjęcie, stajemy do zdjęcia i brawa dla Janka Morawca! Panie wiceburmistrzu, bardzo proszę, bardzo panie burmistrzu, bardzo proszę pana też tam, bo pan też proszę bardzo, bliżej pana burmistrza, wiceburmistrza zapraszamy z pamiątkowego zdjęcia. Dla Janka, uwaga! Dla Janka sto lat gramy! Dla Janka sto lat gramy! Janek Morawiec, niech żyje nam! Brawo, pięknie. Bardzo proszę dyrektora biegu o zabranie jeszcze głosu o jutrzejszym biegu.